Siemanko, szanowanko, z tej strony MichuRasty, a to jest LEGO Star Wars The Skywalker Saga siedemnaście albo osiemnaście, nie jestem pewien, nie sprawdziłem jeszcze, a nagrywam odcinki na zapas, także no. Lecimy dalej, w poprzednim odcinku ratowaliśmy Leję, a w tym odcinku e, idziemy z, zniwelować prawdopodobnie pole ochrony, żeby Han Solo i reszta mogła se wylecieć na spokojnie.
Nieźle się maskował.
Plus Obi-Wan raczej się, no raczej na pewno się skonfrontuje z Vaderem. Więc gites. O kurwa. Uuu. Jak ja mam go kurwa ominąć? Co to teraz miało być? Dobra, zrobimy tak. Siema. Jestem droidem. A, tutaj, okej. A, i sobie to tak.
O co chodzi, przyjacielu?
Mówi, że konsola sterowania promieniem jest przed nami, ale konieczne będzie obejście systemów ochrony.
No dobra. Da się zrobić.
Wspaniale. Konsola jest w tym kierunku.
O kurwa.
Nie mogą mnie zobaczyć. Przydadzą się umiejętności Jedi.
Ta Jedi, a nie droidów. No i jak mnie zobaczyli? Ej, chłopaki. A żeby was coś zjadło. Cicho. Aha, i ta, okej. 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 Okej, fajnie. Mogę to jakoś kurwa wyciszyć?
Strasznie daleko na dół. Vader powinien popracować nad bezpieczeństwem.
Bez kitu.
Bez kitu.
Obecność, której nie czułem od... Nie, to nie to. Mm. Mm. Tak, tak, to... Nie, nie wiem. Aha. Czekałem na to, Obi-Wanie. Znów cię widzę, nareszcie. Oto krąg się zamyka. Gdy się rozstaliśmy, byłem uczniem. Teraz to ja jestem mistrzem.
Tam jest.
On ma giga spokojny głos.
To twój statek? Trzeba mieć odwagę.
No, to dalej.
Hmm.
<laughs>
Wracajcie na statek!
W filmie też tak było, tylko że sam Han Solo pobiegł. Chyba. O ile się nie mylę.
Sokół musi gdzieś tutaj być.
Dalej! Próbuję, no przestań krzyczeć!
Nieźle. Się, oj.
Ach, mam alergię na łuki!
<laughs>
Zająć się nimi, żołnierze!
Nie wiem, te ich komunikatory to wyglądają jak kurwa szminki.
Otworzymy to, już nie panikuj.
Ile hajsu! Potrzebujemy tej karty, ta no dobra. O kurde. Ty no dobra, dawaj, bo mi ten hajs ucieka, nie?
Super. A myślałem, że szturmowcy już im się skończyli.
Unik, kurde, lamusy.
Weź typie, co ty robisz?
Mam cię. Chodź tu, idziemy.
Dobranoc. A, i to będzie dalej strzelać, tak? Idź, kuźwa. Paszą wąt. O, dobra. Git. Git gad.
Jeśli choćby palcem tknęli sokoła, to, to sam zniszczę całe to imperium.
Han! Han, słyszysz? Nie możemy otworzyć drzwi! Potrzebujemy pomocy!
Zrozumiałem. Czekaj.
Dasz radę, Luke. Spokojnie, mordo. Mordo! Szwagier. <laughs>
Technologia Imperium jest przekombinowana. Rozwalmy to. To otworzy te drzwi. Jakoś.
Nie, no tam są moje pieniądze, ty. O, no tak. A, myślałem, że wybuchnie. To też tak można.
Pamiętaj, nie ma księżniczki, nie ma nagrody, więc ostrożnie.
O kurde, Bela.
Bela! Księżniczka! Nie dać jej uciec!
Dziękuję. Kolejny Rex. Weź, nie podrabiaj tutaj giga chada. Good soldiers follow orders. Ło, ty, minigun. We wypadł. Mordini. Mordini.
No, a ten ratunek jak? Niezły, nie?
Tak, ciągle żyjemy, więc jest lepiej niż się spodziewałam.
Już padnijcie, bo to się kuźwa nie da was tylu naraz bić. Autentycznie.
Dobra, git. Ale giga oro. Zostawić mi siostrę tutaj, pajace. Leja, nie podkładaj się aż tak. No dobra, <laughs> tego sobie chyba nie założę. Bueno, to jest jakiś żart? No dobra, i dla nich jesteśmy niewidzialni, no nareszcie. Jezu, ile masz? Dobra, gdzie ja mam iść? Tutaj, tak? Zgaduję, ale no pewnie tak. Czyli jednak nie tutaj. Wait a second. Tu? Nie. Może muszę ich zabić? O, no i Mileje rozebrali. Idź mi stąd, ty kuźwa, mendo społeczna. Nie, dobra, mam cały strój. To coś trzeba zbudować. Co ja tu muszę zrobić, ty? Bo ja autentycznie nie wiem. Albo jestem zbyt głupi, kurde. Poczekaj, co jest? Nie, bo to, to dobra, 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 za... Tutaj jest dla łowców nagród, to...
Świetnie. Potrzeba imperialnej karty dostępu.
To my... To my to mamy w dupi, w dupie. Tędy. A, dobra. Czy ja serio uderzyłem Luka? No serio uderzyłem Luka, jeju.
Kurde, kolejny Rex. Weź, typie. Pogrążasz się tylko.
Nigdy nie uciekniecie i nigdy nie dostaniecie tej karty.
Dół, dół.
Jak my damy radę wyłączyć to pole siłowe?
Ta konsola! Wcześniej mogliśmy takich używać, jak byliśmy przebrani za szturmowców.
No nie wierzę.
Wszyscy ognia!
Weź, typie. Znikaj mi stąd. O, ty gnido parszywa. Co tam, Luke? Dobra, daj mi leję. Gdzie jest ta karta? Ja pierdolę, powiedz, że ją mam, bo jak nie mam, to siwy dym, naprawdę. No, tu jest. I teraz tu, tak? No dobra. Nie mamy artu. A, ale artu nam niepotrzebne.
Chyba źle skręciliśmy.
Nie ma zamka! Przedostaną się tu!
Okej. A, tu są. Co my mamy zrobić? Atakować, tak? No dobra.
Widzę ich. Ognia!
<laughs> Arrivederci Roma. O, krzyk Wilhelma znowu.
Powodzenia!
Dobra, elo, druga, drugi minikit. Ale to już... A, no, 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 okej, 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 ja się nie kłócę. Ojeju.
Ben?
Stałeś się słaby, starcze.
Jeśli mnie powalisz, stanę się potężniejszy, niż jesteś sobie w stanie wyobrazić.
I cyk, duchem mocy został.
Biegnij, Luke, biegnij!
Całkiem skuteczny ratunek, co?
Przynajmniej dane w R dwa są nienaruszone. Jeszcze nie przegraliśmy.
Ano.
Musimy dostarczyć te informacje do bazy rebelii na Yavinie cztery.
A właściwie co to za informacje?
Schematy techniczne tej stacji bojowej. Liczę, że po ich przeanalizowaniu uda się znaleźć jakiś słaby punkt.
Skomplikowana sprawa, na którą się nie pisałem. Jak tylko dostanę nagrodę, to stąd zniknę.
O nagrodę się nie martw. Jeśli chcesz tylko pieniędzy, to tylko je dostaniesz.
On chce też twojej miłości, Leia. Nie każ mu czekać. Dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się. Do następnego. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. A ja zaraz będę nagrywał kolejny odcinek, tylko w międzyczasie zrobię sobie tą bitwę i, i no. Także siemano, cześć, pa pa.